Deszcz spływał po oknie jak łzy, które ktoś dawno przestał ocierać. Dom na skraju lasu, samotny, cichy. Cisza zbyt długa dla jednego serca. Kobieta stała przy oknie, trzymając kubek z wystygłą kawą. Nie pamiętała, kiedy ją zrobiła. Patrzyła w ciemność za szybą. Las był tak blisko, że gałęzie dotykały dachu. Ale tej nocy las wyglądał inaczej, jakby żył. Wiatr szarpał zasłony, zimny, wilgotny. Gdzieś w oddali grzmot. Burza zbliżała się jak nieuchronność. Kobieta nie zamknęła okna. Po prostu stała i czekała na co? Nie wiedziała. Błyskawica rozdarła niebo i wtedy usłyszała kroki, nieludzkie, łapy na drewnianym ganku, powolne, niepewne. Kobieta podeszła do drzwi, położyła dłoń na klamce. Przez chwilę wahała się, bo otworzyć drzwi w tę noc to było jak otworzyć drzwi do czegoś, czego nie da się już zamknąć, ale zrobiła to. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypieniem. Deszcz uderzył ją w twarz. I tam, w strugach wody, oświetlony błyskawicą, stał pies. Cały przemoczony, drżący, z obrzą zerwaną, zwisającą jak stary cień. Patrzył na nią, nie szczekał, nie uciekał. I w tych oczach było coś, czego nie widziała od dawna. Rozpoznanie. Jakby znał ją, jakby czekał właśnie na nią. Pies zrobił krok do przodu, niepewny, jakby pytał bez słów, czy mogę. Kobieta otworzyła drzwi szerzej. Nie zapytała, skąd przyszedł. Po prostu zrobiła krok w tył i pies wszedł. Przez chwilę świat przestał oddychać. Burza szalała za oknem, ale w środku była tylko cisza i dwoje istot, które jakimś cudem znalazły się w tym samym miejscu. Jakby ktoś to zaplanował. Kobieta zamknęła drzwi. Pies otrząsnął się. Spojrzał jej prosto w oczy. I w tej jednej chwili kobieta poczuła, że nie jest sama. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie płakała. Po prostu stała i czuła, jak coś w jej sercu pęka albo się budzi. Nie wiedziała jeszcze, co to znaczy, ale czuła, że burza przyniosła coś więcej niż deszcz, że ten pies to nie przypadek. Nie wiedziała jeszcze, że w tej burzy ukryło było coś więcej niż samotność. Dom na skraju lasu. Cisza zbyt długa dla jednego serca, ale nie zawsze było tak cicho. Kiedyś ten dom śmiał się. Kiedyś pachniał kawą o poranku i ciastem w niedzielę. Kiedyś słychać było tupot małych nóg na schodach, śmiech chłopca bawiącego się w ogrodzie. Ale to było dawno, tak dawno, że czasem kobieta zastanawiała się, czy to w ogóle było prawdziwe.
Na stole stała filiżanka, wystygnięta, nietknięta. Zostawiła ją tam rano, a może wczoraj. Czas zlewał się w jedno, gdy nikogo nie było. Od czasu, gdy syn wyjechał do miasta i przestał dzwonić, od czasu, gdy mąż odszedł cicho, pewnego zimowego ranka, została sama. Czasami włączała radio, żeby usłyszeć ludzki głos, ale to nie było to samo. Czasami mówiła do siebie na głos, ale słowa rozpraszały się w pustych pokojach jak dym. Budziła się w nocy i słuchała ciszy, ale cisza nie wypełnia domu, tylko go opróżnia. Powoli. Aż pewnego dnia orientujesz się, że dom już nie jest twoim domem. To tylko miejsce, gdzie śpisz, gdzie czekasz. Na co? Może na koniec, może na cud, ale cudy się nie zdarzają. Przynajmniej tak myślała. Tego wieczora burza przyniosła nie tylko wiatr. Przyniosła oczy, które patrzyły prosto w nią i po raz pierwszy od lat ktoś znowu był w domu. Kobieta stała w przedpokoju, patrząc na psa. Pies nie poruszył się. Stał w kałuży wody, dysząc cicho. Patrzył na nią. I w tym spojrzeniu było coś znajomego. Jakby to nie był pierwszy raz, gdy się widzieli. Kobieta potrząsnęła głową. Nie bądź głupia, wyszeptała. Ale serce biło jej szybciej. Wzięła stary ręcznik, ten sam, którego używała, gdy syn wracał mokry z zabawy. Gdy klęknęła przy psie, żeby go osuszyć, poczuła coś dziwnego. Zapach. Nie tylko mokrego psa, ale coś więcej. Coś, co pamiętała. Zapach, który nosił się po tym domu lata temu. Zapach, który zniknął wraz z synem. Niemożliwe. Pies zamknął oczy, jakby wrócił do domu. Kobieta wstała. Musisz być głodny, powiedziała cicho. Poszła do kuchni i znalazła resztki wczorajszej kolacji. Położyła talerz na podłodze. Pies podszedł, ale nie jadł, tylko przeszedł przez korytarz i usiadł przy oknie. Dokładnie tam, gdzie kiedyś siadał jej syn, patrząc w las, jakby czekał na kogoś. Kobieta poczuła zimno na plecach. To niemożliwe. To tylko pies. Zgubiony pies, który szukał schronienia. Ale dlaczego usiadł dokładnie tam? Dlaczego patrzył w las tak samo jak jej syn? Pies odwrócił głowę, spojrzał na nią i w tej chwili poczuła, że ktoś ją zobaczył. Po raz pierwszy od lat. Nie jako wdowę, nie jako matkę, która straciła, tylko jako człowieka. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie płakała. Po prostu stała i patrzyła na psa przy oknie i czuła, że coś się zmieniło, że burza przyniosła nie tylko deszcz, ale coś więcej. Coś, czego nie potrafiła nazwać, ale czuła, że to dopiero początek. Ale coś miało przejąć ten bezruch jak błysk między chmurami. Dom na skraju lasu. Cisza, zbyt długa dla jednego serca, ale nie zawsze było tak cicho. Kiedyś ten dom śmiał się. Kiedyś pachniał kawą o poranku. Kiedyś słychać było tupot małych nóg na schodach, ale to było dawno. Na stole stała filiżanka, wystygnięta. Czas zlewał się w jedno, gdy nikogo nie było. Od czasu, gdy syn wyjechał i przestał dzwonić, od czasu, gdy mąż odszedł pewnego zimowego ranka, została sama. Czasami mówiła do siebie na głos, ale słowa rozpraszały się w pustych pokojach. Cisza nie wypełnia domu, tylko go opróżnia. Tego wieczora burza przyniosła nie tylko wiatr. Przyniosła oczy, które patrzyły prosto w nią. Kobieta stała w przedpokoju, patrząc na psa. Pies, dysząc cicho, patrzył na nią. I w tym spojrzeniu było coś znajomego. Wzięła stary ręcznik. Gdy klęknęła przy psie, poczuła zapach. Coś, co pamiętała. Zapach, który zniknął wraz z synem. Niemożliwe. Musisz być głodny, powiedziała. Położyła talerz na podłodze, ale pies nie jadł. Przeszedł przez korytarz i usiadł przy oknie. Dokładnie tam, gdzie kiedyś siadał jej syn, patrząc w las. Kobieta poczuła zimno na plecach. Dlaczego usiadł dokładnie tam? Pies odwrócił głowę, spojrzał na nią i w tej chwili poczuła, że ktoś ją zobaczył. Po raz pierwszy od lat. I czuła, że coś się zmieniło. Ale coś miało przejąć ten bezruch jak błysk między chmurami. Pies nie szczekał. Po prostu wszedł i usiadł. Nie przy kaloryferze, nie w kącie. Usiadł dokładnie tam, gdzie kiedyś siadał syn, przy oknie, patrząc w las. Jego sierść parowała. Zapach mokrego lasu wypełnił dom jak dawne wspomnienie. Pachniało mchem, ziemią i czymś znajomym. Kobieta patrzyła na niego długo, jakby próbowała odczytać coś w tych oczach, coś znajomego, a niemożliwego. Pies odwrócił głowę, spojrzał na nią i w tej chwili poczuła, że ktoś ją zobaczy po raz pierwszy od lat, nie jako wdowę, nie jako matkę, która straciła, tylko jako człowieka. Kim ty jesteś? Wyszeptała. Pies nie odpowiedział, ale jego oczy mówiły coś, czego słowa nie mogły. Jestem tu, nie jesteś sama. Kobieta usiadła na podłodze, wyciągnęła rękę. Powoli. Pies nie cofnął się. Zbliżył się i położył łeb na jej dłoni. Ciepły, ciężki, prawdziwy. I w tej chwili kobieta pozwoliła sobie poczuć, po raz pierwszy od lat, że ktoś jest. Związek symboliczny. Zwierzę odbija jej wewnętrzną pustkę.
Oboje zbłąkani po burzy. Od tej nocy cisza już nie była taka sama. W szufladzie trzymała zdjęcie. Chłopiec z psem sprzed lat, w słońcu, które już nie wraca. Pamiętała ten dzień, ostatnie lato przed wypadkiem. Syn błagał o psa. Mąż się nie zgodził, ale chłopiec przyniósł szczeniaka z lasu. Miał na uchu brązową plamkę i spojrzenie, jakby wiedział więcej niż powinien. Pies zaginął tydzień przed wypadkiem, nigdy go nie znaleźli. A potem zaginął też syn. Kobieta otworzyła szufladę, wyjęła zdjęcie drżącymi rękami, spojrzała na psa w salonie i poczuła, jak serce przestaje bić. Pies na zdjęciu miał tę samą plamkę na uchu, dokładnie tę samą. Ale przecież tamten zginął dawno temu. To niemożliwe. Zamknęła szufladę, ale nie mogła przestać myśleć. Co jeśli... Nie, to tylko zbieg okoliczności. Psy wyglądają podobnie, ale spojrzenie to samo spojrzenie. Zamknęła szufladę, ale echo wspomnień już się nie dało uciszyć. Nocą pies zaczął warczeć w stronę okna. Kobieta obudziła się. Spojrzała w ciemność. Na szybę nic, tylko ciemność. Ale poczuła chłód, jakby ktoś przeszedł obok, jakby ktoś stał za drzwiami. Pies przestał warczeć. Zaczął skomleć. Nie ze strachu, z tęsknoty. Jakby widział kogoś, kogo ona nie mogła. Kobieta wstała z łóżka. Co tam jest? Wyszeptała. Pies patrzył w okno, nieruchomy. Jego ogon poruszał się lekko, jak wtedy, gdy ktoś wraca do domu, ale nikogo nie było. Rano znalazła błoto na progu, choć drzwi były zamknięte, i ślady łap prowadzące do pokoju syna, pokoju, który był zamknięty od 15 lat. Kobieta stanęła przed drzwiami, położyła dłoń na klamce. Zimna, nie otwierała tych drzwi od lat, ale teraz coś ją ciągnęło. Coś mówiło: otwórz. Nacisnęła klamkę. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypnięciem i tam, na łóżku, leżał pies, jakby czekał. Jeszcze nie wiedziała, że dom też ma pamięć. Czy czujesz, że zrobiłbyś to samo? Co byś zrobił na jego miejscu? Zaczęły się sny, las, echo kroków, głos chłopca mówiącego: on cię znalazł, mamo. Kobieta budziła się w nocy z łzami na twarzy. Nie pamiętała snów, ale pamiętała głos. Każdego ranka pies siadał przed drzwiami pokoju syna, jakby czekał na kogoś, kto ma wrócić. Nie ruszał się godzinami, tylko patrzył na drzwi i czekał. Kobieta zaczęła czuć, że coś przez niego próbuje przemówić, że to nie przypadek. Pewnego dnia otworzyła drzwi do pokoju. Wszystko było tak, jak zostawiła. Plakaty na ścianie, książki ułożone na półce, stare ubrania w szafie.
Pies wszedł powoli, obwąchał podłogę, obwąchał łóżko, a potem położył się, zamknął oczy, jakby wrócił do domu. Kobieta usiadła obok niego, położyła rękę na jego głowie. Co ty wiesz? Wyszeptała. Pies otworzył oczy, spojrzał na nią i w tym spojrzeniu było wszystko. Tęsknota, miłość, przebaczenie. Jakby ktoś mówił przez niego: nigdy cię nie zostawiłem. A potem znalazła w jego obroży coś, co nie powinno istnieć. Pewnego dnia kobieta zauważyła coś dziwnego. Obroża psa była stara, zniszczona, jakby nosiła ją przez lata. Pod zniszczoną skórą coś błyszczało. Kobieta klęknęła obok psa. Co to jest? Czego wyszeptała. Delikatnie rozcięła starą skórę i wyciągnęła mały metalowy wisiorek. Serce przestało jej bić. Na wisirorku wygrawerowane były inicjały MK Marcin Kowalski. Jej syn. Ten sam wisiorek, który dała mu na 10. urodziny. Ten sam, który zaginął wraz z nim 15 lat temu. Niemożliwe. Świat zatrzymał się. Wszystko stało się jasne i niewyobrażalne naraz. Kobieta upadła na kolana. Trzymała wisiorek w dłoniach, jakby trzymała ostatni oddech syna. Łzy płynęły po jej twarzy. Jak? Skąd? Pies podszedł. Położył łeb na jej ramieniu. Ciepły, spokojny, jakby mówił: jestem tu. Zawsze byłem. I po raz pierwszy od 15 lat kobieta pozwoliła sobie płakać. Naprawdę płakać. Nie z rozpaczy, ale z czegoś innego, z ulgi. Że może w jakiś sposób syn nigdy nie odszedł, ale przeszłość nie wraca po to, by nas ukarać. Wraca, by coś dokończyć. Kobieta przypomniała sobie opowieść ojca. Dawno temu, gdy była dzieckiem, ojciec opowiadał: zwierzęta wracają, gdy coś zostało niedopowiedziane. Opowiadał o psie, który wrócił do domu 3 dni po śmierci właściciela. Nie jadł, nie pił, tylko leżał przy grobie, jakby pilnował. A potem zniknął. Zwierzęta czują więcej niż my, mówił ojciec. One wiedzą, kiedy ktoś potrzebuje pożegnania. Wtedy kobieta nie wierzyła. Myślała, że to bajki, ale teraz spojrzała na psa. Pies leżał spokojnie, patrząc na nią, i nagle zrozumiała. Syn nie mógł się pożegnać. Odszedł za szybko, za młodo, bez słów. A może wrócił? W jedyny sposób, jaki był możliwy. Przez zwierzę, które kochał najbardziej. Przez psa, który zaginął przed wypadkiem.
Kobieta wstała. To ty, prawda? Wyszeptała. Pies nie odpowiedział, ale w jego oczach była odpowiedź. I wtedy zrozumiała, że musi pójść tam, gdzie wszystko się zaczęło. Rano wzięła latarkę i ruszyła w las. Pies szedł przodem, zatrzymywał się co kilka kroków, jakby sprawdzał, czy ona nadal idzie. Las był cichy, zbyt cichy. Nie było ptaków, nie było wiatru, tylko kroki i oddech. Dotarli do miejsca, w którym kiedyś bawił się jej syn. Stara huśtawka na drzewie, zardzewiała i pusta. Kobieta zatrzymała się, pamiętała. Syn kochał to miejsce. Spędzał tu całe godziny z psem. Biegali, bawili się, śmiali, a potem pewnego dnia nie wrócił. Na ziemi leżały resztki dawnej obroży, zardzewiałe, przysypane liśćmi. I coś jeszcze. Mały drewniany krzyżyk, bez imienia. Kobieta klęknęła, dotknęła ziemi. Byłeś tu, wyszeptała. Pies usiadł obok, spojrzał w las, jakby widział coś, czego ona nie mogła. I nagle usłyszała szept wiatru albo głos, tak cichy, że prawie go nie było. Mamo, ale las jeszcze miał jej coś pokazać. Kobieta zamknęła oczy i pomodliła się. Po raz pierwszy od 15 lat. Przepraszam, ma, wyszeptała, że nie byłam przy tobie, że nie wiedziałam, gdzie cię szukać, że żyłam w ciszy przez tyle lat. Łzy spływały po jej twarzy, ale czuła spokój, jakby wszystko zostało naprawione, jakby syn usłyszał jej przeprosiny. Otworzyła oczy, wyciągnęła rękę, żeby dotknąć psa, ale nie było. Pies zniknął. Kobieta rozejrzała się. Las był pusty. Tylko wiatr szumiał w koronach drzew. Na ziemi świeże ślady łap, prowadzące głębiej w las, jakby ktoś właśnie przeszedł. Nie, wyszeptała, nie odchodź. Ale cisza nie odpowiedziała. Kobieta wstała. Serce biło jej jak młotem. Nie mogła pozwolić, by drugi raz zniknął bez pożegnania. Ruszyła za śladami. Nie mogła pozwolić, by drugi raz zniknął bez pożegnania. Podążyła śladem aż na skraj urwiska. Tam las się kończył i zaczynało się niebo. Pies stał na krawędzi. Patrzył w dal. Mgła otulała las jak całun. Kobieta zatrzymała się. Proszę, wyszeptała. Pies odwrócił się, spojrzał na nią tylko raz. I w tym spojrzeniu było wszystko. Miłość, przebaczenie, pożegnanie. Kobieta zrobiła krok do przodu, wyciągnęła rękę. Dziękuję, wyszeptała, za to, że wróciłeś. Za to, że pokazałeś mi, że nigdy nie byłam sama. Pies zbliżył się.
Powoli. Dotknął jej dłoni nosem. Ciepły, prawdziwy. I w tej chwili kobieta poczuła coś, czego nie czuła od 15 lat. Spokój. Prawdziwy spokój. Pies cofnął się, spojrzał w mgłę i zniknął. Jak sen, jak echo, jak wspomnienie, które wraca tylko na chwilę. Kobieta upadła na kolana. W miejscu, gdzie dotknęła ziemi, leżał mały medalion ze zdjęciem syna. Uśmiechał się na nim i nagle usłyszała głos, wyraźny, ciepły. Kocham cię, mamo. Tam, gdzie mgła się kończy, zaczyna się pamięć. Dziękuję, że jesteś tu. Najpiękniejsze dopiero przed nami. Kobieta wróciła do domu. Trzymała medalion w dłoni. Mocno, jakby trzymała cząstkę syna. Dom wyglądał inaczej. Nie był już pusty. Był wypełniony pamięcią, miłością, obecnością. Otworzyła okna. Zapaliła światło w pokoju syna. Po raz pierwszy od 15 lat. Codziennie zapala świecę na parapecie. Czasem słyszy kroki na ganku. Czasem czuje zapach mokrego lasu, ale już się nie boi. Wie, że ktoś czuwa, w ciszy, w deszczu, w każdym oddechu, którego nie ma. Pewnego dnia sąsiadka zapytała, czy pani ma psa? Kobieta uśmiechnęła się. Miałam, ale on już wrócił do domu. Sąsiadka nie zrozumiała, ale kobieta nie musiała wyjaśniać. Niektóre rzeczy są tylko dla nas. Niektóre powroty widać tylko sercem. I wtedy zrozumiała, że nie każdy powrót widać oczami. Zimą śnieg przykrył wszystko. Dom, las, wspomnienia. Ale każdego ranka kobieta budziła się i patrzyła przez okno. I widziała je. Ślady łap w śniegu, świeże, prowadzące od drzwi aż do lasu. Jakby ktoś przychodził w nocy, jakby ktoś sprawdzał, czy nadal pamięta. Pamiętała. I to wystarczyło. Dom już nie był pusty. Był wypełniony pamięcią. A pamięć to jedyna forma miłości, która przetrwa wszystko. Kobieta otworzyła szufladę, spojrzała na zdjęcie syna i po raz pierwszy od 15 lat powiedziała na głos: kocham cię. I wiedziała, że on słyszy, gdziekolwiek jest. Pewnego wieczoru usiadła przy oknie, tam, gdzie kiedyś siadał syn, tam, gdzie siadał pies, i patrzyła w las. Wiatr szumiał w koronach drzew, śnieg padał cicho i w tej ciszy była muzyka. Muzyka, której nikt inny nie słyszał, ale ona tak. Bo miłość nie kończy się z ostatnim oddechem. Miłość pozostaje w domu, w sercu, w śladach na śniegu. A burze już nigdy nie były tylko deszczem. Czy czujesz, że niektóre dusze wracają, kiedy najbardziej ich potrzebujemy? Że miłość nie kończy się z ostatnim oddechem?
że są rzeczy, których nie da się wyjaśnić, ale można poczuć. Ta historia nie jest bajką, to wspomnienie, to prawda ukryta w ciszy, prawda, którą nosi każdy, kto kiedykolwiek stracił kogoś bliskiego i kto poczuł, że tamten ktoś nigdy do końca nie odszedł. Może ty też masz takie wspomnienie. Może ty też widziałeś coś, czego inni nie widzieli. Może ty też czułeś obecność, której nie da się dotknąć, ale jest. Zostań z nami. Są jeszcze historie, które wracają z deszczem, które szepczą w ciszy, które przypominają, że nigdy nie jesteśmy sami. Następna już czeka.